Jest, kochani, godzina szósta trzydzieści cztery, dochodzi trzydzieści pięć. Wyszedłem z pokoju numer dwadzieścia siedem i idę na dwór. Idę na dwór. Wypuszczę z piwnicy mamuśkę, którą wpuściłem godzinę temu, żeby się ugrzała. No i już teraz widać, że chce na dwór. No to ją wypuszczę. Muszę uważać, żeby Loluś mi nie uciekł. Bo Loluś od godziny czwartej urzęduje w piwnicy. Tam wchodzi do Miczurina siłowni. Bo tam klocek jest włożony, tak żeby ciotka mogła wchodzić. I wchodzi ciotka, mało tego, Żbiczek też tam wchodzi. O, jest. Jest Loluś. Lolusiek. Lolulek, Lolulek, kiciulek, kiciulek, Lolulek. A, Lolulek, kiciulek. No. Chodź, mamuśka. No, pajęczyny żeś zbierała. Kurczę, tam w piwnicy. Idziemy. A, jak się cieszy. Jak się cieszy, jak się cieszy. Co, też idziesz na dwór? <clears throat> No. Idziemy. Tak. Otwieramy drzwi. O, otwarte, to już Miczurin był. Chyba. Albo ja nie zamknąłem. Chodź, Kicia! Kiciulka! Kicia! No. Lolulek już wyleciał. Lolulek, kiciulek. Chodź, Kicia! Kici, kici, kici. Chodź! Hmm. Nic. Zostawię uchylone, ale się chyba zamkną. Zostawię tak. O. Aha, aha. Już o, znalazł. O, żbiczek się pojawił. Nasz żbiczek podróżniczek. O, ale... Chodź, chodź, chodź. Masz. Masz, jedz. No, jedz, jedz. No co, nie może złapać? Nie może złapać. Masz. O. Masz. Zaraz ci tu więcej dam.
Masz tutaj. Masz. Masz, jedz. Który tu jeszcze jest? No, ubrałem się cieplej. O, Piotruś już jest. Już, Piotruś, jesteś tutaj? No, cieplej się ubrałem. O, tak. O Jezus Maria. To tu ma polar. Spodnie. Pod spodem piżama. Także ciepło. Dzisiaj ubiorę ten spodnie i bluzę termoaktywną, którą mi internautka przysłała. Także zobaczymy, jak to się sprawuje na mrozie, bo jakoś tak człowiek tak patrzy, takie cienkie jak lajkry, tak aż nie wierzy. No ale tu mi napisała. Nie wiem, któraś z pań, czy to pani Terenia z Niemiec, że takie coś noszą ratownicy górscy, jak jadą na akcję ratowniczą i się tam pracują ciężko, się pocą. Że to jest bardzo dobre, zabezpiecza. Przed wychłodzeniem, poceniem się. O, już, o, wyleciał. Kusy, kusy, kochani. Kusy wyleciał. O, poleciał tu. O, tam poleciał, widzicie? O, i wiecie, gdzie był kusy? Kusy był tutaj w do, na dole, w domku. O. I tu następny wychodzi, i tu wychodzi. Proszę, jak wychodzą. To już trzy wyszły, kochani, a tu jest na pewno czwarty kotek. Nie, nie ma, bo mamuśka jest na korytarzu. Chodźcie, kiciulki. Chodźcie, no. <clears throat> Macie tu. Macie tu kiełbaskę. Macie. Kicie, kicie. Kicie, no masz. Masz tu. Macie, jedzcie. Jedzcie. Mhm. To tutaj jeszcze domek jest wolny. O. O, dwie puszki tu są. Nawet nie widziałem, już zapomniałem. No. Macie? Bo resztę muszę dać <clears throat> Czarusiowi.
No, dobra. Czyli jak to mówię nieraz, pierwsze koty za płoty. Dałem kiciusiom. No, minus sześć stopni, kochani, ale już ta noc, co będzie, już nie będzie tyle. Będzie chyba minus dwa tylko. No, dzisiaj odbieram, już wczoraj przyszły wieczorem do paczkomatu te dwa domki styropianowe. sześćdziesiąt centymetrów na czterdzieści i na trzydzieści cztery wysokie. Słomę włożę i do boksu je tam. Tamtą szmaciany domek zabiorę, bo one wchodzą. On w ogóle nie chroni. Żeby nie wchodziły, to te styropianowe tam włożę, żeby do styropianowych. Kotarę zrobię, kurtynę nad wejściem. Masz z tych, z, z ręcznika. O, Loluś, chodź, idziemy. Loluniek, chodź. Tu masz. Tu jeszcze kiciulek. Tu masz jeszcze. O. Dobra. Loluś. O, śniegiem się bawi. Śniegiem się bawi. Dawno na dworze nie był. Jemu tyłek nie przemroził się jeszcze. Chodź, Loluś, bo będziesz miał katarek. Chodź. Nie masz kalesonek, nie ubrałeś. No. Termoaktywnych ciuszków nie ubrałeś. No i co? Ogonek ci zmarznie. Taki długi. No, gorzej ukrwiony. No nic. No lata, kurczę, no co zrobię? Widocznie mu dobrze tak. Tak się cieszy. On to jak w tej piosence, ja to się cieszę byle czym. No i on tak lata, się cieszy byle czym. O, Żbiczek przyleciał. Idziesz, Żbiczek, do pokoju? Pupa ci zmarzła, czy nie? No. Żbiczek, idziesz? Idziesz, Żbiczek? Idzie. Idzie Żbiczek. Loluś! Kicia! Lolek! Kicia, kicia, chodź! Chodź, Niuniuś! Loluś! Kicia! <clears throat> <clears throat> Tak matka woła, jak ma mięso, pokarm dla kociaków. Albo myszę niesie. No nic, nie chcę. Chodź, Biczek. Biczek, chodź. Idziemy. Nie, to nie. No, zobaczcie. Mamuśka domek ma ocieplany, ale woli tutaj. No, nie chcę wyjść na dwór, choć ją wołałem. Nie chcę. No to niech się grzeje. Niech się grzeje.
Isn't life so amazing? Sometimes it can get crazy, but hey, that's okay. We've got another day to make mistakes and say sorry. There's no sense in our worry, 'cause all we can do is try our best to make it through with love.